W tym wideo powiem o czymś, co spędza sen z powiek wielu uczącym się angielskiego o poziomie zaawansowanym. Czy on jest zawsze lepszy? Wszyscy chcemy mówić płynnie, bogato, imponująco. Wszyscy śnimy o mitycznym, zaawansowanym poziomie, prawda? O płynności, bogactwie słów, które robią wow. Ale czy gonitwa za zaawansowanym angielskim zawsze prowadzi nas we właściwym kierunku? Czy ta szaleńcza pogoń za słówkami, których ostatnio używał Szekspir przy goleniu, to na pewno właściwy kierunek? Zastanówmy się, co często rozumiemy przez zaawansowany angielski. Zazwyczaj myślimy o słowach uznawanych za bardziej formalne lub wyszukane. Zamiast użyć powszechnego idea, powiesz conception, zamiast goal, objective, zamiast soft, gentle, czy zamiast powszechnego get, bardziej formalnie procure. Ale co tak naprawdę sprawia, że uważamy je za bardziej zaawansowane? Odpowiedź jest często prostsza, niż mogłoby się wydawać. Ich niska częstotliwość występowania w języku. Spójrzmy na konkretny przykład. Popularny czasownik get pojawia się w dużych zbiorach tekstów angielskich, tak zwanych korpusach językowych, średnio ponad pięćset razy na milion słów. Jest niezwykle powszechny i użyteczny. Natomiast jego bardziej formalny synonim, czyli wystarać się, zdobyć z trudem, występuje zaledwie dwa trzy razy na milion słów. To ponad dwustukrotna różnica w częstotliwości. Co to oznacza w praktyce? Jeśli czytamy powieść, która średnio ma dziewięćdziesiąt tysięcy słów, słowo get w różnych formach spotkamy w niej zapewne dziesiątki razy. Aby natrafić na słowo procure statycznie, musielibyśmy przeczytać aż cztery i pół takich powieści. Okazuje się więc, że słownictwo często określane jako zaawansowane, bardzo rzadko używane. I tu dochodzimy do pierwszego istotnego problemu. Żyjemy w świecie, gdzie angielski stał się globalnym narzędziem komunikacji, ale dla kogo? Przede wszystkim dla osób, które nie są jego rodzimymi użytkownikami. Szacuje się, że osiemdziesiąt procent lub nawet więcej globalnych interakcji w języku angielskim odbywa się właśnie między takimi osobami. Na przykład między Polakiem a Szwedem, Włochem czy Japończykiem. Używanie bardzo rzadkich słów w takim międzynarodowym kontekście niesie ze sobą realne ryzyko. Twój rozmówca, nawet jeśli dobrze zna angielski, może tych konkretnych, rzadkich słów po prostu nie znać. Skutek? Bariera komunikacyjna zamiast porozumienia. Co więcej, warto przyjrzeć się, jak komunikują się sami native speakerzy. Czy w codziennych, nieformalnych rozmowach nieustannie używają najbardziej wyszukanych słów ze swojego zasobu? Badania wskazują, że niekoniecznie. Podstawą ich codziennej komunikacji jest rdzeń około trzech do pięciu tysięcy najczęściej używanych słów. Oczywiście znają ich znacznie więcej, ale w praktyce sięgają po te, które są najbardziej efektywne i naturalne w codziennym kontekście. Celem jest przecież skuteczne porozumienie, a nie lingwistyczna ekwilibrystyka. Wyobraźmy sobie sytuację biznesową. Podczas spotkania z międzynarodowym zespołem używasz wyszukowanego idiomu lub rzadkiego formalnego słowa, chcąc wypaść profesjonalnie.
Efekt może być jednak odwrotny do zamierzonego. Jeśli twoi rozmówcy się nie rozumieją, zamiast podziwu pojawi się konsternacja lub niezręczność. Komunikacja może zostać przerwana, koniecznie będą dodatkowe wyjaśnienia, co niepotrzebnie spowolni dyskusję i może wprowadzić poczucie dyskomfortu osób, które nie zrozumiały twojej wypowiedzi. Ta nieustanna pogoń za nieuchwytnym ideałem zaawansowania często staje się dla uczących po prostu pułapką. Poczucie, że mój angielski wciąż nie jest wystarczająco dobry, odkładanie rozmów na później, aż będzie lepszy czy lepsza, godziny spędzone nad listami rzadkich słów, których może nigdy świadomie nie użyjemy, to dążenie do perfekcji. Może paradoksalnie nas blokować i odbierać radość z procesu komunikacji, zamiast wspierać. Jaka jest więc alternatywa? Skupienie się na efektywnym wykorzystaniu tego, co już znamy i na praktyce realnej komunikacji. Ciągłe używanie języka, mówienie, pisanie, nawet jeśli popełniamy błędy, jest kluczem do płynności. Kiedy uwolnimy się od presji używania wyłącznie angielskiego zaawansowanego, zyskamy swobodę i pewność siebie w wyrażaniu myśli, dzieleniu się pomysłami i nawiązywaniu kontaktu. Prawdziwie zaawansowana komunikacja to niekoniecznie popis erudycji lingwistycznej, to przede wszystkim umiejętność jasnego i precyzyjnego formułowania myśli, czy, czy elastycznego dostosowania języka do odbiorcy i sytuacji. Rozmawiając z Włochem po angielsku, popisując się swoim słownictwem, spowodujesz, że nie będzie komunikacji. On może udać, że cię rozumie i pójdzie sobie dalej. Może poczuć się trochę głupi przy tobie. Prawdziwa, zaawansowana komunikacja to aktywne słuchanie, skuteczne budowanie porozumienia. To jest prawdziwa miara językowej biegłości i kompetencji. Czy dążenie do zaawansowanego angielskiego bywa dla ciebie źródłem presji? Jakie są twoje doświadczenia z używaniem rzadkiego słownictwa? Podziel się w komentarzu.